I rozpoczęliśmy żniwa od grochu. Jak widzicie, kosimy po samej ziemi, dlatego że groszek leży. I trzeba wolno jeździć, żeby wszystko zebrać. Tak to wygląda, patrzcie, kombajnik powoli się jeździ. Ale za to jest czysto, powiem wam, patrzcie. Nic nie leży. O. Łapie, łapiemy pogodę, powiem wam. Bo znowu idą deszcze i trzeba kosić. Jedziemy po ziemi, patrzcie na header. Na ziemię położony i kosimy. Tak to wygląda. Zbiór grochu, odmiana batuta. Jak widzicie. Tak wygląda zbiór, pokażę wam, patrzcie. Goła ziemia. Wysmalone równo. Przy samej ziemi. I to tyle. Pozdrawiam.